Odcinek programu w telegraficznym skrócie został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Sugestie WTS-u nic nie pomogły. Stan nerwowy Janusza Kowalskiego uległ pogorszeniu. Pamiętacie to słynne I need guarantees Andrzeja Dudy w Davos? Okazało się, że można jeszcze bardziej. Prezydent na święcie policji przebił samego siebie. Premier Morawiecki chciał wcelować w Tuska, a trafił w samego Kaczyńskiego. I co teraz będzie? Marian Banaś to najbardziej niezależny szef NIK-u w historii. Potwierdził to na wspólnej konferencji ze Sławomirem Mentzenem. Arcybiskup Wojciech Polak krytykuje upolitycznionych księży, a ojciec Rydzyk organizuje piknik na koszt Orlenu. Andrzej Poczobut torturowany przez Łukaszenkę. O tym między innymi powiem tym razem w telegraficznym skrócie, w skrócie WTS. Suby, dzwonki, lajki, komentarze, udostępnienia, patronowanie. Z góry dziękuję za wszystko. Niedziela 30 lipca, Maciej Orłoś. Zaczynamy. Czy wy jesteście z Donaldem Tuskiem? Jesteś podnóżkiem Tuska!
Ale to nie do mnie tak.
Tak wrzeszczał do działaczy Agrounii na korytarzu Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi wiceminister Rolnictwa i Rozwoju Wsi Janusz Kowalski. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to zobaczcie i posłuchajcie fragmentu, bo tego nie da się opowiedzieć.
To wy jesteście z Donaldem Tuskiem? 6 miliardów! 6 miliardów złotych!
Władzę!
Jesteś podnóżkiem Tuska! 6 miliardów!
Nie interesują pieniądze!
Pana nie interesuje 6 miliardów!
Nie, panie ministrze!
Nie interesuje!
Praca mnie interesuje, godna praca!
Nie interesuje pana pieniądze dla rolników!
Nie żadne dopłaty!
Nie interesuje! Panie
Wow.
Szef Kowalskiego, minister rolnictwa Robert Telus, który też spotkał się z działaczami Agrounii, zachowywał się znacznie kulturalniej, ale Janusza Kowalskiego broni, bo uważa, że nikogo nie obraził, więc luz. Pamiętacie może, jak w poprzednim WTS-ie apelowałem do wiceministra Kowalskiego: Januszu, nie denerwuj się. Nie pomogło. Z tym, że ja sobie przypomniałem, że pan Kowalski jest z suwerennej Polski, a to sporo tłumaczy. Z suwerennej Polski, do której zamierza wstąpić sam Jarosław Jakimowicz, co może być dla tej partii takim prawdziwym game changerem. A więc z suwerennej Polski jest też minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, ten, dzięki któremu nie dostaliśmy jeszcze miliardów euro na KPO. Otóż pan Zbigniew na Twitterze napisał tak. Jerzy Stuhr to esencja polskich pseudoelit, przekonanych o swojej wyjątkowości i stania ponad prawem. Przez lata chronieni przez sądy i lewackie media, uwierzyli, że są rasą nadludzi, którym wolno więcej. Pyta pan, po co prokuratura pana ściga? Żeby wymierzyć sprawiedliwość, bo w wolnej Polsce nie macie większych praw. To komentarz do wywiadu, którego Jerzy Stuhr udzielił Plejadzie, w którym powiedział, nawiązując do jazdy pod wpływem w ubiegłym roku, że nic złego nie zrobił i że jest wewnętrznie czysty. Jerzy Stuhr potem wysłał do mediów sprostowanie, w którym wyjaśniał i przepraszał, ale mleko się rozlało i muszę powiedzieć, że mam pretensje. No po prostu jedyna właściwa narracja to Tak, to był największy błąd w moim życiu. Nie wolno wsiadać za kierownicą po wypiciu alkoholu. Jest mi strasznie wstyd, że się tak zachowałem i tak dalej, i tak dalej. I wtedy pan minister Ziobro nie miałby paliwa, by pisać brednie o pseudoelitach, chronieniu przez sądy i lewackie media, o rasie nadludzi i tak dalej. Prezydent Duda nie jest co prawda z suwerennej Polski, tylko z PiSu.
Co ty, Orłoś, opowiadasz? Prezydent jest bezpartyjny.
Tak, oraz niezawisły, niezależny i niepodległy. Tak czy inaczej, prezydent Duda, który nie jest z suwerennej Polski, potrafi tak powiedzieć, tak powiedzieć, że nawet Janusz Kowalski by się nie powstydził.
A jak?
I znowu może wam to umknęło, więc proszę bardzo, fragment wypowiedzi Andrzeja Dudy podczas uroczystości Święta Policji.
Bo znakomicie Państwo wiecie, że może się zdarzyć, że najspokojniej wyglądająca drobna kobieta nagle wyciągnie nóż i uderzy na policjanta. Bo wiecie znakomicie, że może się zdarzyć nawet taka tragiczna sytuacja, że nagle dziecko wyciągnie pistolet. Choćby taki niezabezpieczony przez lekkomyślnego rodzica. Bo wiecie, jak i każdy inteligentny człowiek wie, jak nieskończone jest spektrum trudnych sytuacji.
Ja mam kilka refleksji w związku z tym wystąpieniem. Po pierwsze, pan prezydent ma najwyraźniej niespełnione ambicje aktorskie, więc gra prezydenta bardziej niż nim jest, a mówiąc dokładnie, gra groźnego i niezwykle zaangażowanego i poważnego prezydenta,
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy.
co niestety daje efekt odwrotny, krótko mówiąc, wypada to śmiesznie.
To musisz. Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz.
Po drugie, chyba sam sobie pisze przemówienia, pamiętając o tym, by było dramatycznie, by były elementy napięcia, no i to raczej nie jest najlepszy pomysł. I po trzecie, bierze lekcje mówienia, występowania publicznego. Ostatnio przerabiał temat przemówienia wiecowe i święto policji było doskonałą okazją do przećwiczenia. Tak, panie prezydencie, zmienny rytm wypowiedzi i pauzy to właściwe podejście, ale nie można z tym przesadzić. Jak nie jest autentycznie, to jest do kitu. Kolejną osobą, która powinna brać lekcję mówienia, jest oczywiście pan premier Morawiecki. W jego przypadku też chodzi o autentyczność, to znaczy o to, że i w formie, i w treści wszystko niby się zgadza, poza tym, że na kilometr pachnie sztucznością. Ale tu oczywiście nie tylko o formę chodzi. Ostatnio w spocie Morawiecki oskarżył Donalda Tuska o likwidację jednostki wojskowej
Słyszałem, że Donald Tusk przyjeżdża do Ostródy. Doskonała okazja się trafiła. Doskonała okazja, żeby wytłumaczyć i przeprosić za likwidację jednostki wojskowej w Ostródzie. Likwidacja jednostki w województwie warmińsko-mazurskim? A wie pan, z kim graniczy to województwo? Ma pan okazję, żeby przeprosić. Pierwszy raz czekam z uwagą na pana spotkanie.
I jeszcze jedno. My naprawimy ten błąd. Żołnierze wrócą do Ostródy, odtworzymy tę jednostkę tak, jak odtworzyliśmy inne przez pańskich ludzi pozamykane.
Pomylił się pan premier, bo decyzja w tej sprawie zapadła w 2001 roku, czyli za rządów SLD, a za specustawą głosowali m.in. Jarosław Kaczyński, Mariusz Kamiński i Ryszard Czarnecki. Donald Tusk nie był wtedy posłem. I co teraz? Czy pan premier przeprosi? Nie sądzę. Pan premier kłamał już tyle razy, że jedno kłamstwo w te czy we w te nie robi różnicy i pozostaje bez wyjaśnienia. Tyle, że rykoszetem w tym przypadku dostał sam prezes Kaczyński. W związku z tym to jest grubsza sprawa i może nawet skończy się dywanikiem. Rudy przyjechał do Ostródy, tak powiedział Donald Tusk, rozpoczynając spotkanie w Ostródzie właśnie, w Warmińsko-Mazurskiem. To nawiązanie oczywiście do tego, jak mówił o nim kilka dni wcześniej prezes Polski na pikniku w Stawiskach. Mówił o Tusku, że to ryży wróg narodu. I pamiętajcie o tym ryżym, bo to jest dziś największe zagrożenie dla Polski.
I pamiętajcie o tym ryżym. Pamiętajcie, bo to jest dzisiaj największe zagrożenie dla Polski.
Donald Tusk w Ostródzie mocno krytykował rząd Prawa i Sprawiedliwości, ale jakoś powstrzymał się przed atakami ad personam dotyczącymi cech fizycznych danej osoby, takich jak na przykład łupież czy wzrost. No i bardzo dobrze, że się powstrzymał, bo nie chcemy przecież eskalacji pyskówki. Mówię to całkiem serio. A teraz już Marian Banaś. Prezes Najwyższej Izby Kontroli okazał się niezwykle apolityczny. Otóż przed gmachem NIK-u współzorganizował z Konfederacją konferencję z udziałem szefa Konfederacji Sławomira Mentzena. Panowie przekonywali, że Nik powinien być niezależny od partii politycznych, a Konfederacja to absolutnie popiera. Czy na fakt, że wystąpili wspólnie, miało wpływ to, że syn Mariana Banasia, Jakub, wystartuje z drugiego miejsca warszawskiej listy Konfederacji, gdzie jedynką jest Mentzen? Nie wiem, prawdopodobnie to przypadek. Przy okazji jeszcze pan prezes Banaś na lekcję wystąpień publicznych, bo za smutno było. No i nie można rypnąć się w nazwisku człowieka, z którym właśnie występuje się na jednej scenie podczas wspólnej konferencji, przepraszam. No posłuchajcie.
Pragnę Państwa poinformować, że Konfederacja zadeklarowała całkowite poparcie niezależności Najwyższej Izby Kontroli i wzmocnienie jej uprawnień jako organu konstytucyjnego, stojącego na straży grosza publicznego, patrzącego na ręce każdej władzy, niezależnie jaka opcja polityczna ją sprawuje. Popiera Konfederacja i dlatego dzisiaj stoimy tu razem z panem prezesem Sławomirem Mentzenem przed państwem. Liczę na to, że również pozostałe siły polityczne poprą ten projekt. Panie prezesie, przekazuję na pana ręce projekt zmiany ustawy o Najwyższej Izbie Kontroli, żeby wzmocnić jej niezależność.
W poprzednim WTS-ie mówiłem o tym, że kardynał in spe Grzegorz Ryś skrytykował bratanie się Kościoła z rządem na Jasnej Górze. I w ogóle. A teraz do tego doszedł głos też bardzo ważny, a może nawet ważniejszy, bo Wojciech Polak to co prawda tylko arcybiskup, ale za to prymas Polski. Nie słyszałem o paragrafie, który umożliwia czy akceptuje użyczenie politykom ambony. Kościół to nie miejsce na wiec czy agitację polityczną. To przestrzeń modlitwy i celebracji Eucharystii. Również Ewangelia nie może być instrumentalizowana na potrzeby kampanii. Zasada ta dotyczy Jasnej Góry, Lichenia, Gniezna i każdego innego miejsca sakralnego, każdej świątyni bez wyjątku. Nigdy nie powinniśmy mieszać się w bieżącą politykę ani robić cokolwiek, co naraziłoby nas na taki zarzut. Tak mówił prymas Polak w rozmowie z portalem stacja7.pl. Czy ten message dotarł do ojca Rydzyka? Nie sądzę.
Boże, czy ty to widzisz?
Albowiem już 5 sierpnia w Toruniu odbędzie się impreza Dziękczynienie w Rodzinie, finansowana przez partnera strategicznego wydarzenia, państwową spółkę Orlen. Wystąpi m.in. dyskopolowy, ale też religijny zespół Bayer Full, znany z przeboju Majteczki w kropeczki. Podobno na imprezę ma przyjechać pół rządu i wszyscy będą się na koncercie bujać, trzymając się za ręce. A teraz już, skoro była mowa o Bayer Full, pora na kącik kulturalny. Oddaję głos Antkowi, autorowi kanału. Witam, witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w kąciku kulturalnym smutna wiadomość. W wieku 56 lat odeszła wspaniała i niepokorna artystka irlandzkiego pochodzenia Sinead O'Connor. Pamiętam dobrze, jak redaktor Orłoś puścił mi w samochodzie jej płytę Throw Down Your Arms. To było przy ogródkach działkowych na Mokotowie w Warszawie. Było ciepłe lato. Ja miałem 15 lat i to miejsce już zawsze mi się będzie kojarzyć z tą płytą, z tą artystką. Później zacząłem zgłębiać wiedzę na jej temat, interesować się nią. Była niezwykle zdolną i charakterystyczną, przede wszystkim niepokorną artystką. Miała czelność publicznie zadawać pytania o wiarę, Kościół czy o świętość Jana Pawła II, za co jej się solidnie w późniejszym czasie obrywało. Ogromne wrażenie na mnie robi do dzisiaj jej występ z okazji 30-lecia kariery Boba Dylana, gdzie występowało wielu artystów, ale wśród nich właśnie Sinead O'Connor, która akurat była świeżo po tym, jak na scenie Saturday Night Live podarła zdjęcie papieża Polaka, w związku z czym cała arena ją wybuczała. W pewnym momencie podszedł do niej Kris Kristofferson, legenda, i powiedział jej, żeby nie dała się tym ludziom, żeby zrobiła swoje i faktycznie się nie dała. Zaśpiewała utwór War Boba Marleya a cappella. Jest to niesamowite wykonanie i bardzo je Państwu serdecznie polecam. Robi ogromne wrażenie i nie wiem, no myślę, że w mojej głowie już będzie na zawsze.
Mick Jagger skończył kilka dni temu 80 lat. I jeśli komuś z was się czegoś czasem nie chce, albo na coś nie macie siły, albo biadolicie i narzekacie, to pomyślcie sobie wtedy o Micku Jaggerze, który wciąż odbywa trasy koncertowe, miota się po scenie i jest człowiekiem pełnym energii i kreatywności. Mimo, powiedzmy sobie jasno, w przeszłości hulaszczego i pełnego używek życia. Aleksandr Łukaszenka, samozwańczy prezydent Białorusi, jak wiecie, nie muszę tłumaczyć, odrażająca, wstrętna postać, być może w ramach napięć z Polską, najwyraźniej mści się na Andrzeju Poczobucie, publicyście, dziennikarzu, działaczu polskiej mniejszości na Białorusi. 2 lata temu Andrzej Poczobut usłyszał wyrok za rzekome podsycanie nienawiści społecznej i działalność terrorystyczną. Jak poinformowało Radio Swoboda, od razu po przybyciu do zakładu karnego w Nowopołocku miesiąc temu został umieszczony w izolatce. Administracja więzienna nie podała przyczyny ukarania Polaka. Żona Andrzeja Poczobuta, Oksana Poczobut, poinformowała dziennikarzy, że jej mąż został sklasyfikowany jako więzień naruszający reguły. Pozbawiono go prawa do spotkań i otrzymywania paczek. Władze więzienia nie dopuszczają do niego adwokata, nie ma dostępu do potrzebnych mu leków. Zakład karny, w którym przebywa Andrzej Poczobut, jest najgorszym, jaki można sobie wyobrazić dzisiaj w Europie. Ludzie doprowadzani są do samobójstw, dlatego że tortury są tam codziennością. Tak powiedział w rozmowie z Faktem białoruski opozycjonista Paweł Łatuszka. Panie Łukaszenka, jeszcze pan zapłaci za swoje zbrodnie. Każdy dyktator i palant kończy tak, jak na to zasłużył. To tym razem wszystko w WTS-ie. Widzimy się już za tydzień. Trzymajcie się. Cześć.